Witam wszystkich, sobota. Także rzeki wylały z koryt. Woda mętna, nie da się wędkować na rzekach, na kanałach. Cały tydzień padało, ulewy, więc wybrałem się na jezioro. Woda PZW. Tutaj nie wolno używać silników spalinowych, tylko akumulatory elektryczne tak zwane. Także przez cały tydzień miałem dwa brania z sumów, ogromnych jak zwykle, ale nie wyjętych. Jeden hol trwał około 2 minut, drugi hol trochę dłużej. Także były naprawdę dwa konkretne brania. Nie udało się ryby wyciągnąć. Nie byłem przygotowany w sumie na tego pierwszego. Nawet go nie widziałem, jak zaatakował, tylko kolega stał z boku i powiedział, że uderzenie widział i powiedział, że to był sum. Ja akurat miałem głowę odwróconą. Także ten filmik jutro wrzucę. W niedzielę będziecie go widzieli. No jest to krótki filmik. Chyba że dzisiaj coś się będzie działo. No jesteśmy na jeziorze, spróbujemy jeszcze. Pospinningujemy do wieczora. Jak zwykle telefon, kurde. No i zobaczymy, co się będzie działo. Także zaczynamy. No. Ryba pierwsza na cykadę. Uważaj, uważaj. Będzie okoń na pewno. O, ładny garbus, piękny. Piękny garbus. Piękny, piękny. Wow. Na cykadkę wziął. Chodź tu mal. A, śliczny garbusiu. Na taką oto cykadkę. Ale się zapiął. O, na taką cykadkę wziął. Taki oto piękny garbusiu. Śliczny. Buziaczki do wody. No to się udało. Zaczynamy dalej. Kolejna rybka. Ale nieduża. Pewnie okoń. O. Taka zabawa. Na cykadkę. Ale łapczywie, łapczywie. Łapczywie biorą. No jest zabawa fajna. Ale jest ryba. Jest dużo. Ja pierdzielę. Nie mam wolframu, jak to będzie szczupak. Kurde. Albo duży okoń. Na taką delikatną wędkę.
Żeby to był duży, ładny okoń. Ale przymurował. Chcę go zobaczyć, chcę go zobaczyć. Jaki szczupak. Ja pierdzielę.
Od ogona. Od ogona.
Siatkę, siatkę.
Do wody wsącz. Jeszcze głębiej.
I do góry. Ładnie. Bez wolframu. <laughs> Na wędkę okoniową. Od 1 do 7 gramów. Szczupak taki z 7 dych. Może więcej jeszcze. No zmierzymy go. O. Niesamowicie. Wziął od dołu, chycił. O. Patrzcie, jak się zaczepił. Ale namotał. Dobra, muszę się rozłączyć. Także taka bestia. Rybcia płynie. Cała i zdrowa. Jest ryba? Będzie boleń? Nie, bo coś zahaczyłem. Jest ryba. Sandacz. Proszę bardzo. Pierwszy sandacz w tym roku. Piękny. Piękny. Malutki, niewymiarowy, ale jest. Buźki. I rybka wraca do wody. Będzie i większy. A takiego o woblera. Bezsterowy. Strasznie ciężko się nim prowadzi, ale jak się już złapie rytm, to jest proste.
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę. Zwijamy.
I teraz brakuje ryby.
Ja pierdolę.
Kurwa mać.
Jest ryba. Jest ryba. Jest ryba, udało się. Nie wiem, co to jeszcze jest. Pierwszy odjazd, teraz drugi. Nie wiem, nie wiem. Poszedł? No to mogła być to pyga. Powiedz tym panu, żeby nie rzucali tam, bo on tam płynie. Nie jest to duża chyba. Nie jest duża. Puść. No nie, duża. Tylko płynęła w moją stronę znowu, wiesz?
Masz sumę.
Nie, myślę, że to pyga. Podpięta albo coś podpięte. Puściła. Puściła.
Wyrwałeś?
Puściła. Kurde.
Będzie następna.
Ja pierdzielę, już tyle 100 metrów poszła. Kurde, spięła się. A widziałeś, jak przywaliła przy powierzchni, aż woda się ten.
To nie był zaczep, nie zaczepiłeś.
Co? Uderzyła, nie? Ale pech. Jak zwykle, no, normalne. Zobaczymy, czy haki nie odgięła. Czekaj, jakoś zaczepiłem.
Kuba, ty żeś przerzucił chyba teraz.
Nie, nie, ja, bo ona poszła, wiesz, on rzucił. Powiesiła plot. <laughs> Gdzieś to odjazd.
Czekaj, co on tu na wywijał.
Ja ci pierdolę. Pogoda ekstremalna, także kończę na dzisiaj. Ostatni rzut i wiatr się zrobił straszny. Pada. Także był jeden ładny odjazd, dwa pobicia. Na razie. Także dzień dobiega końca. Padł fajny szczupak, okoń, no i parę takich mniejszych złapałem, też parę się ryb spięło. Także dzisiaj ten film zmontuję i jutro rano wam go udostępnię w niedzielę. No i tego suma zobaczycie. No tam film trwał około 2 minut. Bardzo duży był, spiął się. No to na tyle. Na razie.